Una traina rubia famosa e benida su monte Seneghesu.
Jest 5 marca 2024 roku. Kiedy każdy normalny motocyklista trzyma swoją maszynę w garażu i czeka grzecznie na wiosnę, my postanowiliśmy wykorzystać tygodniowe okienko pogodowe i przejechać się na Sardynię.
No hej. No takiej głupoty to chyba jeszcze nie robiłem nigdy. Z tymi dwoma mośkami.
Plan mieliśmy bardzo ambitny. Chcieliśmy na strzała przejechać z Polski do Livorno we Włoszech, żeby zdążyć na nocny prom na Sardynię. O dziwo wszystko poszło zgodnie z planem i po 19 godzinach jazdy zameldowaliśmy się w porcie w Livorno, dokładnie półtorej godziny przed zamknięciem bramek.
Kurczak z orzechami. Jesteśmy niedaleko Bolonii. Za sobą mamy ponad 1300 kilometrów. No tego się nie spodziewałem, że się... Znaczy trochę myślałem, że się może uda, może nie. Ale że tak nam to sprawnie pójdzie, to się nie spodziewałem. Zostało jeszcze z 80 może kilometrów. Będziemy sporo przed czasem, przed promem. Wszystko uda się, myślę, załatwić.
Nie będzie sztormu.
Myślisz, że będzie tak wiało na morzu? Pan tu skrupulatnie przywiązuje bryki do promu, ale nie, to wcale to dobrze nie wygląda.
Prom robi ogromne wrażenie. Ma ponad 230 metrów długości i 40 metrów wysokości.
Czekaj, no. Robert, ile dzisiaj przejechałeś kilometrów na motorku?
Nie wiem. Ale ja siadłem na motocykl wczoraj o godzinie 23:20. 34, 30 minut temu dopiero zsiadłem z niego. Znaczy no siadałem, bo tankowałem, musiałem iść zapłacić 6 tankowań, 6 tankowań, godzin 19, no non stop.
19.
W 4 stopniach, w deszczu, we mgle.
Chciałem ci pogratulować, Robert.
Ale było też 20 stopni.
Kask ci pocały.
Pocałuj mnie w dupę.
Przed nami 7 godzin rejsu tym kolosem. Dlatego wybraliśmy opcję z kajutą. Pozwoliło nam to na porządny sen i odpoczynek po długiej, długiej podróży.
Znaleźliśmy pierwsze lepsze miejsce do zrobienia śniadania. Niezłe miejsce.
Pamiętajcie, nie obierajcie owoców kaktusów ustami.
Na objazd Sardynii przeznaczyliśmy 4 dni. Pierwszego przejechaliśmy zaledwie 200 km, ale trasę narysowałem tak, żeby nam się zbytnio nie nudziło. Od razu wjechaliśmy w góry i niekończące się zakręty. Po południu dojechaliśmy do Calagone.
Znaleźliśmy miejscówkę na pierwszy nocleg na Sardynii.
Przy kolacji poznaliśmy Sergio, kelnera, który też jest motocyklistą. Nie ukrywał zdziwienia na nasz widok o tej porze roku. Za to zaprosił nas rano do swojej restauracji, ugościł włoskim śniadaniem i nie chciał przyjąć zapłaty. Taka motocyklowa włoska gościnność.
Dzień drugi. Sardynia wzywa. Pogoda jest przepiękna. Lampa.
Drugiego dnia przejechaliśmy około 400 km, jadąc cały czas krętymi górskimi drogami i wąskimi uliczkami małych miasteczek, które sprawiają wrażenie, jakby życie tam toczyło się dużo wolniej. A może właśnie tak jest?
Pozdrawiam z Sardynii, z prawie Włoch.
Tak, gdzie koper rośnie w rowie, tak jak u nas pokrzywy.
Pewnie o tym wiecie, że Sardynia zaliczana jest do tak zwanych błękitnych stref, czyli obszarów, na których ludzie żyją bardzo długo, często nawet powyżej 100 lat. Przepisem na długowieczność na pewno jest popołudniowa siesta. Niestety tyczy się to również restauracji, sklepów, a nawet stacji benzynowych. W godzinach wczesnopopołudniowych ciężko spotkać kogokolwiek. Drogi robią się całkowicie puste, a miasteczka wręcz wymarłe. Ma to swoje zalety, bo mogliśmy te świetne, kręte drogi mieć tylko dla siebie.
Tyle stopni ma i ogrzewa.
Dostaliśmy pamiątkę od właściciela restauracji. Miłe, prawda?
Tym razem spaliśmy w małym hoteliku w miasteczku Pula, niedaleko Cagliari, czyli stolicy Sardynii. Dzień zakończyliśmy wyśmienitą kolacją przy butelce regionalnego Cannonau. To już czwarty dzień naszej podróży. Zaczęliśmy eksplorowanie zachodniej części wyspy, która jest zdecydowanie inna. Wyróżnia się m.in. pięknymi plażami i ogromnymi klifami ostro opadającymi do morza.
Odwiedziliśmy bardzo ciekawe miejsce, port górniczy Flavia. Wydobywano tam rudy ołowiu i cynku, które ładowano bezpośrednio na łodzie podpływające pod ogromne urwisko. Robi to piorunujące wrażenie. Tego dnia jazdę zakończyliśmy około godziny 16, żeby spokojnie znaleźć nocleg i dobrze odpocząć. Zatrzymaliśmy się w miasteczku Sorgono w centralnej części Sardynii. Poznaliśmy Giovannę. Okazało się, że studiowała w Opolu weterynarię.
Forse non è la spina però.
W chirurgiczny wręcz sposób pomogła Robertowi pozbyć się pozostałości po kaktusie. Mam nadzieję, że chociaż był smaczny. Giovanna opowiedziała nam co nieco o Sardynii, między innymi o muralach, które zdobią ściany wielu budynków na wyspie, o ogromnych pastwiskach krów, na których wykonuje swoją pracę weterynarza. Poznaliśmy także jej rodzinę, mamę, brata oraz tatę, który prowadzi mały warsztat samochodowy. I jak tak na nich patrzę, to wyglądają na bardzo szczęśliwych. Oby żyli jak najdłużej. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Zobaczcie, jak wygląda drzewo korkowe, z którego robi się korki do wina. Z kory tego drzewa.
Ciekawym jest również fakt, że kora na takim drzewie odrasta przez 9 lat. Jest to więc raczej biznes dla cierpliwych. Ostatnim punktem na naszej mapie Sardynii jest miasteczko Santa Teresa, z którego rozpościera się widok na oddaloną o zaledwie 12 km francuską wyspę Korsyka. Patrzymy na nią trochę z poczuciem, że pewnie niedługo się spotkamy. Nasz pobyt na Sardynii dobiega końca. 4 dni spędzone na tej pięknej wyspie to zdecydowanie za mało, ale taki właśnie był plan i cieszymy się, że udało się go zrealizować. Wyjeżdżając w tą podróż nie wiedziałem o Sardynii zbyt wiele. Tym bardziej cieszy fakt, że udało nam się objechać ją dookoła. Rejs powrotny również trwał około 7 godzin. Wyspani wyruszyliśmy w drogę powrotną, która nie należała do najprzyjemniejszych.
Różne rzeczy w życiu robiłem, ale 450 km w deszczu to jeszcze nie przejechałem. A jeszcze do końca 1000. 1000. Rozmontuj. W zasadzie tam z tyłu jest dziura, żeby włożyć. Bardzo to jest szalone.
Tak szczerze powiem, jest znośnie. 7 stopni. Nie ma co narzekać, jeszcze śnieg nie pada.
Wiatr 120 na godzinę. W sumie powinniśmy się cieszyć, że nie pada śnieg.
Droga powrotna była bardzo ciężka. Ostatnie 200 kilometrów pokonywaliśmy w strugach deszczu. Woda dosłownie ściekała nam po plecach, ale chcieliśmy być już jak najszybciej w domach, więc kontynuowaliśmy jazdę. Pomimo tego mokrego zakończenia, i tak uważam, że to była świetna przygoda. Dzięki chłopaki za wspólny czas. A wam widzowie, dziękuję za obejrzenie tego filmu.